Firma Bautex, jestem właścicielem firmy Jerzy Babiel. Zajmujemy się zabudowami samochodów na wersje pogrzebowe. Robimy to na bazie samochodów zarówno nowych, jak i używanych. Robimy na samochodach typu limuzyna i to jest na dzień dzisiejszy Mercedes E-klasy w wersji dwuosobowej i to robimy na używanych W dwieście jedenaście, tak zwany, produkowany w latach dwa tysiące trzy do dwa tysiące dziewięć i na zupełnie nowych podwoziach W dwieście dwanaście, symbolika jest tego Mercedesa, w wersji pięcioosobowej i to są samochody typu limuzyna. A również robimy bardzo dużo zabudów na bazie samochodów typu transporter, czyli Volkswagen T pięć, Mercedes Vito, Renault Trafic, Opel Vivaro. To są samochody bardziej takie funkcyjne, bo służą zarówno do transportów, jak i do ceremonii. Tutaj są różnice zabudów, jeśli chodzi przede wszystkim o wersję ilości miejsc obsługi, bo może pozostać dwa, trzy miejsca, ale chętnie przedsiębiorcy chcą pięć, a nawet sześć osób do obsługi, bo to wtedy wiąże się z możliwością obsługi załogą jednym samochodem.